Hej, ziom, kopsnij trochę ciasta. Tylko ja i Lud jemy śniadanie w ten oto sposób.
Ludzie nie wiedzą, że w locie potrawa nabiera smaku. Ej, ziom, teraz ty.
Mm, się robi.
O tak, czuję na twarzy cudowną letnią bryzę.
Siemacie, kamraci!
Co jest?
Powitajcie aktualnego mistrza miejskich pokazów! Hmm.
Znowu to samo. Miejskie pokazy to piętnastokilometrowy wyścig po Gilroy i rok temu Kojo... Y... <laughs> Kojo... Hmm, no wiecie, sorki, ja po prostu... Dajcie mi chwilkę. Kojo je wygrał. I przez ostatnie jedenaście miesięcy mi to powtarza. Oczywiście sprawy potoczyłyby się inaczej, gdybym nie miał pecha i gdyby nie walnęła mnie ta głupia kaczka. Nie ściemniam, sami się przekonajcie.
Pokonam klauna!
Nie znoszę tego tekstu. Nie masz szans, Kojo, jestem w formie.
I po sprawie! Woo!
A i co? Widzieliście? I spójrzcie jeszcze raz. Kilka odepchnięć i na stówkę bym to wygrał. I bach! Kaczuszka! Skąd się tam wzięła ta głupia kaczka? W każdym razie za tydzień mamy rewanż i tym razem pokonam tego leszcza. I sami to zobaczycie. Kojo, cały rok nosisz ze sobą ten pas. Nie znudziło ci się?
Masz rację, założę go. Cze. Proszę.
Teraz to wyglądasz jak pucybus.
Ma się ten styl, co? Au! Moje pachy.